Czterech liter. Poemat. Wymyśliły pewne osły, że jak coś jest dla dorosłych, winno być kompletnie głupie i traktować ma o dupie. Marny dupy wizerunek. Mając miły doń stosunek, palnę kilka słów, a zatem będę dupy adwokatem. Bo ta goła czy ubrana jest hmm, dyskryminowana. Zaszczyt tego mam wieczoru stać na straży jej honoru. Że jest zbita, względnie blada, opowiadać nie wypada. A przy jej zaletach znika, rzekłbym, nawet akustyka. Jak wiadomo, tylko cztery w nazwie swojej ma litery, za to semantycznej treści stokroć więcej w sobie mieści. Otóż, biorąc rozbieg z dala, można kopnąć w nią rywala. Lecz pomińmy wątek kopa. Dupa. Po rosyjsku żopa. Jej pojemność to są czary. Niezgłębione ma rozmiary. Nawet kosmos tak na oko można w dupie mieć głęboko. Nie jest prawdą, powiem wam tu, że jest obła i bez kantów. Wszystko, byleby ostrożna, o kant dupy potłuc można. Dupa ma też wydźwięk szerszy. Rzec ktoś mógłby, że ten wierszyk i zawarte w nim wygłupy absolutnie są do dupy. Mam ja na to własny sposób, no i prośbę do tych osób. Gdy im się pochyli głowa, wiedzą, gdzie mnie pocałować.